Na środę może
Siema, Artur.
Nie możemy tak do tego podchodzić, że to jest koniec. Ja tak do tego nie podchodzę. Zostały nam dwa mecze, w których możemy zdobyć 6 punktów, a rywale tak naprawdę mogą stracić te punkty. Więc piłka nożna nieraz pokazywała, czy w bezpośrednich meczach, czy w przeciągu całego sezonu, że gra się do końca. I my też będziemy robić wszystko, żeby zdobyć jak najwięcej punktów. Jeżeli zdobędziemy 6 punktów, to wszystko jest jeszcze możliwe. Taki jest plan. Oczywiście nie można to, że takie są założenia, że wygramy, to nie znaczy, że przypisujemy sobie już 6 punktów w tym momencie, bo czekają nas ciężkie mecze, ale będziemy podchodzić tak jak do wcześniejszych meczów, w 100% skoncentrowani i cel się nie zmienia. To czy nawet jeżeli byśmy mieli zagwarantowane teraz już to trzecie miejsce, myślę, że tak samo byśmy podchodzili i grali o 3 punkty. Tak, na pewno ciekawy mecz, bo Lechia gra atrakcyjny futbol. Wydaje mi się, że my też na pewno w tym sezonie gramy atrakcyjnie, więc szykuje się dobry mecz. Lechia na pewno będzie podrażniona i żądna rewanżu po tym meczu tutaj w Szczecinie. Ale my też tak naprawdę chcemy znów z Lechią zwyciężyć i zapowiada się ciekawy mecz. To wsparcie na wyjazdach jest odczuwalne, ten doping i ta ilość kibiców, która pojechała do Wrocławia, no to jest fantastyczna sprawa i na pewno to bardzo pomaga. No wiadomo, ten wynik nie był taki, jaki byśmy sobie zakładali przed meczem, ale to wsparcie na pewno jest dla nas bardzo ważne i liczymy na również wsparcie do końca tego sezonu, bo zostały nam dwa mecze i nikt tutaj nie składa broni. Również dla kibiców wiadomo się gra, więc raz, że fajnie, że oni przychodzą, a dwa, że chcemy też dla nich wygrywać mecze.